Okej. To mamy osiemdziesiąt dziewięć procent, które pozwoli nam na przejechanie dwieście dwadzieścia pięć kilometrów. Do celu mamy ile? sto siedemdziesiąt trzy.
No dobra widzowie, ja zapinam pasy i jedziemy na postój Toruń.
Tak. Tak, do Torunia teraz. Mamy do Torunia sto... Ile? sto osiemdziesiąt kilometrów to było?
Yy, sto siedemdziesiąt cztery.
Aha. E, mamy sto siedemdziesiąt cztery kilometry, e, a zasięg mamy dwieście dwadzieścia pięć, ponieważ naładowaliśmy się do osiemdziesięciu dziewięciu procent, co trwało prawie dwie godziny.
osiemdziesiąt dziewięć procent.
No, no ale
Nie, nie, nie dwie godziny, godzinę.
godzinę czterdzieści, bo przecież ja wychodziłem, żeby go włączyć od nowa, wtedy jak ty kontynuowałeś obiad.
A, no tak.
No, więc prawie dwie godziny żeśmy się ładowali, ale nic to, i tak byśmy ten czas poświęcili na jedzenie, bo, y, już musiałem, y, tego oto, e, Kubę z Kubowic, y, poganiać w jedzeniu, a, bo tak naprawdę no, nie jesteś w stanie w godzinę zjeść, e, iść do knajpy, wybrać co tam, e, chcesz, oni to przygotują, no i ty jeszcze, e, zjeść i żeby to trwało mniej niż godzinę. Mm. Więc nieśpiesznie kupiliśmy co trzeba było, zjedliśmy to, no i sobie mm, wyruszamy.
Pojechaliśmy na przygodę.
Tak, świetna przygoda. Tak?
Tak.
Wow, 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 wow.
Wow, wow, wow.
Co za łódzkie drogi tu są. No nie.
Łódź ma tak, że jedzie się jak będzie, jak byłoby się w Łodzi, w łódce.
<laughs> No właśnie.
Jedzie się jakby było się w łódce.
Bo tak telepie na tych drogach. O, Luczyn jechał. Słuchajcie, prawdziwy Polak pojadł, no i teraz śpi. No hej widzowie, on dalej śpi, to po cichu. czterdzieści dwa procent jeszcze, sto jeden kilometrów mogę zrobić, a do najbliższej ładowarki w Toruniu pięćdziesiąt siedem kilometrów, czyli tym razem komfort. Tym razem zajadę, będę miał jakieś dwadzieścia procent baterii jeszcze. Eee, przejechane mam już sto dwadzieścia kilometrów, e, od Łodzi i prędkość średnia osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. No czyli E, mniej więcej tak jak poprzednio, bo dość, dość trochę e, po mieście powoli jeździłem. Natomiast, co jest plusem, jadę cały czas na klimatyzacji, bo jest trzydzieści jeden stopni teraz na polu, a, a zużycie prądu jest trzynaście przecinek dziewięć. Poprzednio było około piętnastu, więc zysk. Dużo lepiej. Podejrzewam, że przez to, że jest, że jednak w stronę morza jest y, spadek i y, być może dzięki temu a, wychodzi tak ekonomicznie. Widzimy się w Toruniu. No, wygląda to tym razem spokojnie. Mamy trzydzieści cztery procent jeszcze baterii. O, przejedziemy na tym osiemdziesiąt jeden kilometrów. A do miejsca docelowego mamy trzydzieści osiem kilometrów. Czemu tak puszczam tą kierownicę? A bo tutaj mi pokazuje, że i tak nie ja kieruję, tylko on podąża za swoim pasem. O, teraz mi mówi, żebym sobie jednak trzymał te ręce na kierownicy. Ale zasadniczo on steruje prędkością, on, y, ustala, gdzie jest pas i się go trzyma, a ja mam tylko siedzieć i, i trzymać ręce na kierownicy. O. A to Kuba. Śpi słodko. No i tym razem bezstresowo. pięćdziesiąt sześć kilometrów baterii jeszcze jest, dwadzieścia trzy procent. A do ładowarki osiem i sześć kilometra. I jesteśmy na stacji ładowania. dwadzieścia jeden procent zostało. Tylko że niestety jest zajęta. No i co w takiej sytuacji? Niestety nie naładujesz się szybko, tylko musisz wziąć wolną ładowarkę. No i co się okazało? Okazało się, że niestety, że niestety nie naładujemy powolną ładowarką, bo ta ładowarka ładuje tylko jednym złączem naraz. No i cóż, to zaczekaliśmy, aż się zwolniło szybkie ładowanie i ładujemy teraz z prędkością trzydziestu dziewięciu kilowatów.
A ja sobie zrobiłem drzemkę i to trochę źle, bo teraz mnie nogi bolą.
O, nogi go bolą, ale że jesteśmy w Toruniu, to może pójdziemy na jakiegoś piernika. I komputer pokazuje, że będziemy się ładować do osiemdziesięciu procent przez trzydzieści siedem minut, a do stu przez półtorej godziny. A oczywiście nie ma co wierzyć takim szacunkom, ale tak orientacyjnie zawsze można.
A to To zawsze pieczywo.
Tak myślisz? Hmm. Gdzie te pierniki? Donaty.
O, donaty! Ja by chętnie zjadłem jakiegoś jednego.
Tu jakieś kulki. Chyba jakiś potwór Xiaomi tutaj straszy w tej galerii. Nie ma pierników, ale są fajne frędzelki.
No, nie pomyśleliśmy. One są... One są śliskie.
Nie pomyśleliśmy. Oczywiście musieliśmy kupić. No i słuchajcie, naładowani jesteśmy do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Możemy przejechać dwieście pięćdziesiąt dwa kilometry. Ładowanie trwało jakieś czterdzieści minut. Poszliśmy sobie na, yy, pierniki. Pierników żeśmy nie znaleźli niestety. Tu mi wychodzi, że do Helu mamy dwieście pięćdziesiąt dziewięć, a do przystanku kolejnego sto osiemdziesiąt dziewięć. Czyli powinniśmy sześćdziesiąt kilometrów mieć zapasu jeszcze. No to gicior. Tam się naładujemy trochę i śmigamy na Hel. No to co? Startujemy.
Tak.
No dobra. Ruszamy spod tego, z tego Torunia. Oho. Zresetuję sobie te ustawienia. I jedziemy do Gdyni.